Najpierw stracił pracę w D D T V N, teraz jego mały Staś trafił do szpitala. Pogarszał się jego stan, wieści od żony prezentera. W życiu Andrzeja Sołtysika trwa ciężki okres. Najpierw media doniosły o jego zwolnieniu z Dzień Dobry T V N, teraz uwielbiany dziennikarz musiał zmierzyć się z chorobą syna. Mały Staś trafił do szpitala, gdzie poddano go hospitalizacji. Andrzej Sołtysik niespodziewanie został zwolniony z D D T V N. Jakiś czas temu głośno było o zmianach kadrowych na łamach programu Dzień Dobry T V N. Pracę straciło pięć osób: Anna Kalczyńska, Małgorzata Ohme, Agnieszka Woźniak-Starak, Małgorzata Rozenek-Majdan oraz Andrzej Sołtysik. Dziennikarz nie ukrywał, że było to dla niego spore zaskoczenie. Informator portalu shownews kropka p l przekazał wówczas, że dla Sołtysika jest to niemały problem, ponieważ praca w D D T V N była jego głównym źródłem utrzymania. Program był jego podstawowym źródłem utrzymania. Nowych propozycji na razie nie otrzymał. W takich okolicznościach trudno się nie zamartwiać brakiem pracy. Przyjaciele starają się go pocieszać, że wkrótce jakaś stacja się o niego upomni. W końcu ma nie tylko ogromne doświadczenie, ale też wiernych widzów. Niedługo po zwolnieniu z D D T V N syn Andrzej Sołtysika trafił do szpitala. Po utracie posady w D D T V N Andrzejowi Sołtysikowi wciąż została własna audycja w radiu, gdzie dziennikarz rozmawia z gwiazdami na temat najnowszych kinowych hitów. Jednak mimo tego, że dzięki audycji radiowej jego sytuacja zawodowa jest choć trochę ustabilizowana, Sołtysika nie ominęły problemy natury prywatnej. Okazuje się, że jego synek Staś trafił do szpitala, o czym poinformowała jego żona za pośrednictwem mediów społecznościowych. Piszę ten post już z domu. Jak wiecie, nigdy nie relacjonuję wizyt lekarskich i szpitalnych i tak było tym razem, była cisza i wasze pytania co u nas. Dziś chciałabym napisać kilka słów już po fakcie. Od piątku do niedzieli byliśmy ze Stasiem na oddziale pediatrycznym, gdzie późnym wieczorem zostaliśmy przyjęci z S O R u. Co dolega synkowi Andrzeja Sołtysika?
siódmego sierpnia żona Andrzej Sołtysika dodała na swojego Instagrama zdjęcie, na którym widoczna jest rączka ich synka Stasia podpięta do wenflonu. W opisie posta dokładnie wytłumaczyła, co dolega chłopcu. Okazuje się, że dopadł go wirus, na którego skutek doszło do odwodnienia, a dalej – hospitalizacji. Rozważałam domową wizytę lekarską i pielęgniarską z kroplówką. Ale z każdym kwadransem wiedziałam, że tym razem potrzebna jest pomoc w placówce. Choć w mojej głowie również był scenariusz i przekonanie, że szpital to ostateczność, to cieszę się, że zaufałam swojej intuicji i poprawnie oceniłam sytuację i trafiliśmy na oddział ratunkowy, opisała Patrycja Sołtysik. Na szczęście całą sytuację udało się opanować lekarzom, a już wkrótce stan chłopca uległ poprawie.